Yo, yo, dzisiaj przygotujemy sobie ekstrawagancką sałatkę ze składników, które każdy ma w domu, czyli sproszkowane suty menela, księżycowy pył i amid kwasu delizergowego. Żartowałem, ale was wkręciłem, co? Składniki to kapusta, w oryginalnym przepisie jest czerwona, ale ja akurat tylko taką znalazłem, brokuł, szczypior, yy, masło orzechowe, tahini. Jeśli chcecie polecieć po taniości, możecie po prostu uprażyć ziarna sezamu i je zmielić w blenderze, trzy marchewki, sok z limonki, sos sojowy i makaron spaghetti pełnoziarnisty. Bierzemy się za przygotowywanie. Zaczynamy od tego, że musimy sto gram makaronu, sto gramów makaronu, przepraszam, wrzucić do gotującej się wody i ugotować go. Dobra, muszę się wam pochwalić, że mam takie, taką tą maszynkę do robienia takich tych z różnych warzyw i normalnie strugam sobie marchewkę jako ołówek. Czajcie bazę, ale zajebiste. Dobra, wyszło mi tego tyle, że musiałem to dać w dwie spore miski. Nie wiem, kto wymyślił ten przepis, ale był genialny, bo teraz nie będę musiał robić sobie śniadania przez dwa dni. Ym, I wiecie co? Zrobię coś takiego, że sobie dam tutaj inny dressing, a tutaj inny. Jestem geniuszem! Pierwszy dressing to trzy łyżki masła orzechowego, jedna łyżka tahini, około jednej łyżki soku z limonki, może trochę więcej, i około jednej łyżki. Ach. Dobra, pierwszy dressing to trzy łyżki masła orzechowego, jedna łyżka tahini, jedna łyżka soku z limonki, jedna łyżka sosu sojowego. Wiem, że to wygląda jak nie powiem nawet co, ale zapewniam Was, że jest smaczne. Rozrzedzę to jeszcze z wodą i będę wlewał do sałatki. W drugiej sałatce dressing jest praktycznie taki sam, tylko że zamiast trzech łyżek masła orzechowego dałem trzy łyżki humusu i zamiast łyżki tahini dałem łyżkę masła orzechowego. Moim zdaniem ta pierwsza jest lepsza, czyli ta z większą ilością masła orzechowego i z tahini, ale i tak obie są po prostu wspaniałe. No, musicie tego spróbować. Mam, mam nadzieję, że nigdy nie próbowaliście takiej y, dziwnej sałatki, bo ja w ogóle pierwszy raz to zrobiłem i jestem zachwycony. Ale naprawdę polecam Wam, warto próbować nowych rzeczy, warto eksperymentować w kuchni. Yy, także jeszcze na koniec mała ciekawostka od Eustachego. Otóż Eustachy chciał Wam powiedzieć, że warzywa kapustne, czyli na przykład właśnie kapusta, brokuł, kalafior, ale także brukselka, której nienawidzę, ale może ktoś ją lubi, zawierają bardzo rzadki i bardzo cenny związek zwany indolo trzy karbinol, który wspiera proces glukuronidacji. Dobrze to mówię? Tak, chyba tak. Czyli po prostu łączenia toksyn z glutationem, co umożliwia rozpuszczenie ich w wodzie i wydalenie z organizmu, dzięki czemu warzywa kapustne są naprawdę bardzo silnie detoksykujące. Chronią nas na przykład przed rakiem i tak dalej, i tak dalej i warto je spożywać każdego dnia. To tyle, dziękuję za uwagę i miłego dnia.